Spin me right round, baby, right round, like a record, baby.
Śmierdzi ci z ryja jak świni z dupy, co korwa? Wypierdalaj. Naprawdę ci jebie. Idź na świeże powietrze rodziel, co? Atak hipnotyczna ciotka. Zdopcaj. Idę spać. Do dupy pójdziesz zielony ogorko. Po dłuższym zastanowieniu stwierdzam, iż jebie ci z mordy. Tak jak wcześniej stwierdził to Zbigniew. Ten choj już wącha kitki od spodu. No i gówno z tego. Zasrany dał nie hehehehehe. Rzuciłem nim dalej niż Pinki Winki torebką. Czujesz, jak mi śmierdzi z ryja? Nie czujesz, to ci chochnę. Ho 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 ha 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 ho ha ho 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 ha ho ha ho ha ho korwa, ale śmierdzi. Ho ho ho. To przez ten smrod z twojego ryja. Oboje nam jebie z ryja, ale tobie bardziej. Korwa kto zaś, ja. No to Będę umierał. I nic mnie przed tym nie ochroni, mohehe. Łokorwa h k h k h k k k h k k h k korwa. Śmierdzi to gównem, zesrałeś się Zbigniew. Z dziś obedną. Ble. Co się stało się? Gówno się stało, muszę się wysrać i po to się obudziłem, ale nie wiem, czy zdążę na czas do kibla. A jak zdążę się wysrać, to pewnie umrę na kiblu i wpadnę do ściek, gdzie poprowadzę życie pozagrobowe. Mohehehe, ale z ciebie pojeb, nie wiem jak Fiona mogła z tobą wytrzymać. A wracając do sprawy srania, to rob pod siebie ha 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 ha. Zaraz zarzucę foch. Okorde, zaraz się zesram i zrobię wielkie gówno na wiekrze w swoim życiu, o takie jak pokazuję. Takie jebane, jak ty to zrobisz? Użyję mocy wewnętrznego srania, która dopomoże mi okształtować gówno. Zaczynam srać. A ja się patrzę. I co już? Żyjesz czy nie? Z. Bardzo smakowe. Też tak uważam. O idzie gówno, już mi się odechciało, nie będę robił gowienka ha ha ha. Żegnajcie moi drodzy sprzątacze i sprzątaczki. Żegnaj Fiono, Zbigniewie, Zielony Ogorko, moja żono też żegnaj, i ty rodzielco, narka, idę spać. To ja spierdalam i nie wiem kiedy wrócę. To ja idę.
Choj ci w dupę. Bye bye maszkary.
Yeah. Turn me up.